Zaczynamy drugi odcinek z Malborka ze startem głównym. Idziemy do strefy. Zapraszam. Strefa się ogarnia. Wszyscy się ogarniają. Już wiem, czego z samochodu nie wziąłem. Pompki. Więc zaraz będę musiał łazić. Idę szykować rowerek. Podobnie jak wszyscy tutaj. Od ósmej można było wchodzić, więc akurat. Niestety mam rower daleko bardzo. Więc trochę będzie trzeba z nim biegać. Dobra, rowerek wstawiony, ogarnięty. Sąsiadów mam ogarniętych. Jestem na samym końcu tutaj. Rozgrzeweczkę. Jeszcze pewnie do wody. I startujemy. Za wiele to ja już dzisiaj nie nagram. Kontynuację dzisiejszych nagrań będzie robił Kalol.
I ja będę musiał mówić? A jak nie będę mówił, to wyjdzie, że, że gorzej mi idzie od Patty.
No nie.
A jak teraz to powiedziałem, to wyjdzie mi, że lepiej mi idzie od Patty, czyli mam przerąbane, tak czy siak.
No tak. No, no, tak może być.
Kurde.
No nic. No to ja już sobie spadam na rozgrzewę, więc już nagrywać tutaj nie będę. Trzymajcie kciuki. Widzimy się po zawodach. Czyli dla was za chwilę, dla mnie za jakieś pięć godzin. See ya!
Mały update, co tu się teraz dzieje. Ja próbuję przejść przez ulicę, jest teraz etap rowerowy. Lecha widziałem tylko, jak wychodzi z wody, więc nie mam pojęcia, jak mu idzie. Mam nadzieję, że ta karetka to nie była po niego. Powiedziałbym wam, jak to było na starcie, ale nie wiem, bo mi nie dali. Ponagrywałem troszeczkę dronem. Miałem mały error. Zblokował mi się totalnie telefon. <laughs> Nie mogłem nic zrobić, ani zadzwonić, ani nic. Ale już opanowane. Zawody dzieją się dalej. Jak widać, Bułka Izo, tutaj team. Ja mam chwilę przerwy. Zaraz Lechu będzie kończył i atakujemy na biegi. Więc szybkie biegi i do domu. Tak jak już wcześniej wspomniałem, wszystko idzie w miarę git. Jestem, jestem głodny, ale trochę, trochę zgubiłem ten moment, kiedy mogłem iść zjeść faktycznie. Może gdzieś coś ciupnę, jakieś ciacho po drodze. E, teraz idę do auta odstawić drona. Już raczej nie będę nim latał. E, skupię się na tych ujęciach ludzi. No i mam taki malutki pomysł na, na taki mini klip e, na Insta. To może zobaczycie, a jeżeli nie, to, to tego nawet nie usłyszycie. Mam GoPro, przebrałem się, e, wziąłem sobie krótkie spodenki i idę szukać Lecha. E, w sumie to sprawdźmy, gdzie się Lech Jaroniec znajduje teraz. E, dostałem tutaj pomoc z zewnątrz. O, dwie godziny dwadzieścia sześć minut zrobił rower. Czyli zajebiście. I w minutę się przebrał chłop. No nieźle. Wszystkie założenia spełnione, więc Lech Jaroniec biegnie dalej. A ja go nie, <laughs> nie mam na wideo. No ale zaraz go znajdziemy. I go nagrałem kilka pomysłów jeszcze z GoPro, więc lecimy.
Kontynuując konkurs na e, najgorsze prowadzenie odcinka, e, Lechu jest na ostatniej prostej. W sumie e, ostatnią pętlę robi. E, powinien być to za jakieś dziesięć minut, coś takiego. E, no i będzie życióweczka chyba. E, no ja trochę ponagrywałem. E, e, głodny jestem na maksa. Wydaje mi się, że, że Lechu zjadł więcej niż ja. No ale co? Fajorka nie, nie polecamy, a triatlony polecamy.
Niebieski dywan Garmina, Izabela Janusz.
Dobra, jesteśmy na mecie.
Oczywiście to będą jeszcze nieoficjalne wyniki, bo potrzebujemy potwierdzenia potem od sędziów.
cztery czterdzieści cztery, ale zaraz powiem, jak sprawdzę, jakie dokładnie. Czyli nie wiem jakim cudem, ale mamy życióweczkę nową o trzy cztery minuty.
Iza, to są ostatnie twoje metry i prawdopodobnie zostanie zwycięzcą na dystansie jednej drugiej. Izabela Janusz nieoficjalnie jeszcze zwyciężczynią.
Kurwa, ale mnie wytargało. Zaraz opowiem co i jak.
Je- Mamy
Brawo, brawo!
Tomasz Szala! Tomasz Szala, mistrzem Polski dwa tysiące dwadzieścia jeden. Tomek jako dyrektor zawodu pogratulować Ci złotego medalu Mistrzostw Polski dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Co za dzik.
Walka będzie szła do końca.
Dzisiejszy dzień nie idzie.
No i Marcin, okazuje się, że można robić w Malborku wyniki.
Począwszy od tego, że nie wpuścili mnie na start tego pływacki i musiałem z mostu nagrywać wszystko.
Tomek to potwierdził. Piłka myślę, że przy jeszcze przy gorszej obróbce
Potem zlokowany telefon, po zgubienie ciebie, później jak chciałem sobie teraz mistrza Polski nagrać, to nagle jest korek na dwieście osób i nie przejdziesz. Ja stoję i widzę, że biegnie, ale nie mogę iść.
Ale ja nagrałem za to.
No dobrze, ale to nie byłem ja.
A podzielę się z tobą.
O, dzięki, dzięki.
Dobra ludziska, chowam się gdzieś tutaj z boku. Będziemy kończyć powoli ten odcinek. Mam oficjalne wyniki. Zrobiłem bardzo fajny czas, do, łatwy do zapamiętania. Patrzcie, nie wiem, czy to widać. cztery czterdzieści cztery zero cztery. Poprawiłem życióweczkę o jakieś cztery minuty niecałe, trzy minuty pięćdziesiąt sekund. W ogóle jestem ósmy w kategorii, dwudziesty szósty Open. E, pływanie trzydzieści cztery pięćdziesiąt dwa, czyli tak jak mówiłem, chyba jeden czterdzieści dziewięć na sto, czyli tak jak zawsze, trenuję czy nie trenuję, mam te jeden czterdzieści dziewięć. Rower dwie godziny dwadzieścia sześć i średnia, o, trololo, Karol, Kalol. I średnia z tego była trzydzieści siedem jeden chyba, albo trzydzieści siedem dwa, więc średnia super, ale siły jakoś na tym rowerze za bardzo nie miałem i jechałem dwieście dziesięć watów, czy nawet dwieście dziewięć watów mam średnią z całości, nie wiem dlaczego. Eee, no ale prędkość spoko, szybciej niż w zeszłym roku. No i bieg. O, od początku trzymałem się tego założenia, żeby biec cztery trzydzieści i w zasadzie wszystkie prawie kilometry mam cztery dwadzieścia siedem, cztery dwadzieścia dziewięć, cztery tam trzydzieści cztery, cztery dwadzieścia miałem jakiś jeden, wszystko tam w tych okolicach, średnia cztery trzydzieści chyba praktycznie w punkt. E, no i jeden trzydzieści osiem tutaj z oficjalnego pomiaru, ale na zegarku w ogóle miałem dużo, sporo dłuższą trasę biegową, o dobre pięćset chyba, czy nawet siedemset metrów, nie wiem dlaczego, no ale mniejsza z tym. No i cztery czterdzieści cztery zero cztery. Świetne zawody, mega fajna jak zawsze atmosfera. E, bardzo dużo kibi-, kibiców i ogólnie gdzieś tam kibicowania, sporo ludzi mi krzyczało, e, czy tam Lechu, czy IronWay, sporo piąteczek. Naprawdę super. E, zadowolony jestem bardzo, e, jak na te okoliczności, nawet bez tych wszystkich chorób i tych cyrków, które miałem i, i opierdzielania się i małej, małego czasu na treningi i tak dalej, i tak dalej, to nawet bez tego byłbym zadowolony z takiego czasu, a z tym, no to kurde, to znaczy no nie, nie okazuje jakiegoś super entuzjazmu, ale, no, ale biorąc pod uwagę te okoliczności, no to ten czas jest fenomenalny i po prostu jakieś takie spełnienie marzeń na ten rok, jak na razie. Jeszcze w Kościanie pokazać coś na tej ćwiartce, w Turcji coś na połówce i będę miał piękne zakończenie takiego dziwnego sezonu. Nic, idę do samochodów, jeszcze coś tutaj nagram po drodze, jak będzie troszkę ciszej. Jeszcze pogoda piękna się zrobiła, zajebiście, lecę.
Ja dziękuję za wam za <laughs> dotrzymanie mi towarzystwa w postaci kamery. Mam ochotę na kawkę i znalazłem hot dogi, a i zjadłem hot doga, więc jest git.
Witamy cię serdecznie.
Pozdro!
Dobra, ludziska, kończymy tą przygodę z Malborkiem. Idę odebrać rower i sprzęty. Robimy jeszcze jakieś foteczki, wrzucimy coś na sociale.
Eee, I co? No dziękuję za to, że obejrzeliście do końca. Pamiętajcie o, proszę o subskrybowaniu, komentowaniu, wrzucaniu e, kciuków, e, może właśnie jakieś tam komentarze. Możecie napisać, jak wam poszło, jakie mieliście czasy, czy to tutaj, czy w Warszawie, która aktualnie się w ten sam weekend się odbyła, czy w Sierakowie, czy na innych jakichś startach. E, bardzo fajnie było wam tutaj, wielu z was tutaj pokibicować. Bardzo fajnie i doceniam to, że wielu z was kibicowało mi na biegu szczególnie, no ale na rowerze też wielu, ale na biegu szczególnie, no mnóstwo osób mi gdzieś tam krzyczało, czy Lechu, czy IronWay, mimo że nie mam teraz stroju z nikiem, więc mega, mega, mega mnie, mi się to podoba i bardzo to doceniam. Sporo miałem też fajnych tutaj rozmów e, z osobami, które oglądają filmiki, które e, doceniają to czy tamto. Też bardzo to jest miłe, bo no jednak trochę pracy to wszystko kosztuje, a e, fajnie być docenionym. No i podobnie też w kontekście hotelu z kilkoma inwestorami Iron Resort się tutaj spotkaliśmy, z kilkoma chętnymi, z kilkoma, e, z kilkoma jakimiś tam osobami z nami po-, powiązanymi i też bardzo dobry feedback. Także zajebiście. Dziękuję jeszcze raz. Eee, mam nadzieję, że zmontujemy ten odcinek dość sprawnie. Słyszymy się wkrótce. See you later. Pa!